Będziemy nagrywać, znaczy ja będę nagrywać z gry Shark Evolution, czyli to, co mówiłem. I musimy ogólnie zdobyć tego rekina, ale mam lepszego. Tylko że muszę go pograć, żeby dostać tego, bo 8 na niego mam. Więc gramy. A czemu nie było ogólnie filmu? No po prostu bo tak. O, ludzie. Tu są ludzie i trzeba też ich wieść. W tej grze oczywiście. W prawdziwym życiu nie. Dobra. Speed. O, ludź. Dobra. Jeżeli chcecie inną wersję tego, mamy mapę. O, tu jest portal, musimy iść do portalu. Jeżeli chcecie inną wersję Hungry Sharka, tą nowszą, no to napiszcie w komentarzu. O, co tu coś jest? Tu trzeba iść. Nie, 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 nie. Aha. Czemu ja nie mogłem przyspieszyć? Tak to wygląda. Ale mamy level wyżej. Tu, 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 tu. A koło upgrade'u to jest level wyżej, bo już jest 8, a było 7. Coś jest. Ogólnie namyślili się i są problemy. Powinni naprawić coś w moim uniwersum, że po prostu z narzędziami ciężko je się, no wiecie, robi, bo to trzeba czekać 7 godzin, więc wtedy prawie nic się nie robi w moim uniwersum. Tym bardziej, że te narzędzia co chwilę się robi, więc dlatego nie będzie moje uniwersum. Ale może jak to naprawią i już nie trzeba będzie narzędzi robić, no to może będę nagrywać. Ale Hungry Shark jest najlepszy, moim zdaniem.
Grom. Prawie mam portal. O, z Chin to jest. I Niemiec. Ajajaj. Wow, portal. Co mnie tak cieszę? A mogłem sobie rekina wziąć, bo ten słaby do portalu jest. O nie, bo oni są szybki. Dobra, lecimy do śmiesznego. Tu nie mam.